Dzisiaj będzie o zarządzie dróg i mostów, czyli temat skutera, a jakże. Zobaczymy tutaj niedopełnienie obowiązków i działanie we własnym interesie. A kogo? Ano zastępcę dyrektora Zarządu Dróg i Mostów. Tak, bo napisałem do nich maila o takiej treści. I tutaj napisałem: kolejną rzeczą jest sensowne zbadanie dowodu dokumentu dyspozycja usunięcia pojazdu, którą omawiam w dwóch materiałach, pismo niby urzędowe, które trzyma mój skuter. I tutaj jest link podany, właściwie dwa linki. Skupimy się na tym linku zatytułowanym Władcy Parkingu. Tutaj YouTube wygenerował mi link do tego, a ja wrzuciłem osobny materiał do tego, żeby sobie sprawdzić, czy urzędnik sięgnie po ten materiał. Bardzo prosta rzecz. Czyli co zrobiłem? Władcy parkingu, tak, właśnie, 15 maja wrzuciłem. Dzisiaj mamy 27, 26 tutaj wrzuciłem materiał, proszę bardzo. Ile mamy wyświetleń? Zero. Jak to możliwe? Słuchajcie, jeżeli urzędnik zapoznał się z materiałem, czyli co? Nie kliknął linku. I teraz, żeby sobie to sprawdzić, my sobie klikniemy. Link niepubliczny. Każda osoba, która ma link, może obejrzeć ten film. A że ja jeszcze nie obejrzałem tego filmu, bo chciałem, żeby licznik był 0, żeby złapać urzędników lub zbadać urzędników, czy naprawdę zapoznali się z materiałem dowodowym, tak jak prosiłem właśnie. Więc tutaj sobie klikamy na szczegóły. Bardzo dobrze. I tutaj mamy, tutaj właśnie w tym miejscu mamy link. On się kończy HV4C. Ten sam link HV4C. Proszę bardzo, widzicie, to jest ten sam materiał. Wracamy z powrotem. No nie? 0. I co wy na to? Kto jest za to odpowiedzialny? Kto nie dopełnił obowiązku zapoznania się z materiałem dowodowym? Proszę bardzo, jest materiał dowodowy, tutaj nie było kliknięte, ten też nie był kliknięty. Widzicie, i w ten sposób można sobie ładnie złapać naszego urzędnika szanownego, czy dopełnił obowiązku, czy był odpowiedzialny i czy czasami nie działał we własnym interesie. Pani nasza działała we własnym interesie właśnie. Gdzie tutaj nasza pani jest? Pokażmy panią, jak pani wygląda. Proszę bardzo. Pani Magdalena. Pani Magdalena, zastępca dyrektora w Miejskim Zarządzie Dróg i Mostów. Proszę bardzo, to jest pani Magdalena, która nie dopełniła obowiązku służbowego. Co wy na to? I działała we własnym interesie. Zwyczajnie jej się nie chciało. <laughs> Tak, i sobie pomyślcie, że taka ładna pani teraz siedzi w Babińcu, czyli w zakładzie karnym, albo też już nie jest dyrektorem. Popatrzcie się, jak szybciutko można złapać takich urzędników na niedopełnieniu obowiązków służbowych. No, widzicie? Widzicie?
Tak, a pani nam odpisała. W odpowiedzi na maila i adres i tak dalej. W ogóle tutaj napisała mi to, w jaki sposób można odebrać skuter. A ja nie o to prosiłem. Bo jak ja bym zadał pytanie, w jaki sposób ja mogę odebrać mój skuter z parkingu strzeżonego, no to to jest odpowiedź, w jaki sposób to się robi, no nie? Ale ja nie o to pytam. No właśnie, nie o to pytam. Ja pytam o to. Ja chciałem, żeby tutaj zbadali sensownie dowód, dokument, widzicie, i nie zrobili tego, a odpisali mi. <laughs> Widzicie, to jest znowu strata czasu i teraz oni się znowu nie będą chcieli ze mną umawiać. Zobaczcie się, ile to znowu czasu trwa, zanim to załatwić raz a porządnie, przyjrzeć się tej dyspozycji. To nie. Wolała mi pani Magdalena jakieś bzdury napisać. Ale to nie wszystko oczywiście, to nie wszystko, bo tutaj jeszcze widać, że pani Magdalena nie zna aktów prawnych obowiązujących w urzędzie. Właśnie, widzicie, nie zna. A teraz zobaczcie, jakie to jest pokręcone. Tutaj pani Magdalena mówi, że jest zgodnie z uchwałą i tu jest numer uchwały Rady Miasta z dnia 25 października 22. A mówię, dobra, poszukam, poszukam oczywiście, bo zaraz ich na czymś złapię. Mamy tutaj biuletyn informacyjny, jest uchwała, co tutaj wiemy? Wiemy, że ta uchwała była w dniu 25 października, bardzo fajnie. Osoby się zebrały i powiedziały, tak, to będzie obowiązujące, tak sobie wymyśliliśmy. Czytamy, że data ogłoszenia jest 28 października. Dobrze, co to znaczy 28 października? Od kiedy to obowiązuje? Co? Od kiedy? Od daty ogłoszenia obowiązuje? Tak byśmy sobie pomyśleli, ale rzeczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, bo od 28 października musisz sobie doliczyć jeszcze 14 dni. Po 14 dniach od 28 października to dopiero obowiązuje. Zobaczcie się, macie trzy daty, widzicie, nie wiedzielibyście o tym, no nie? Zobaczcie się, jakie fajne. I teraz sobie idziemy do tego dziennika urzędowego województwa śląskiego i tutaj jest Rada Miejska Jaworzno i tutaj jest cennik, słuchajcie. Paragraf 1. Ustala się obowiązujące stawki kwotowe opłat brutto za usuwanie pojazdów z dróg i przechowywanie na parkingu strzeżonym na koszt właściciela, sobie dodali, no nie, nie pytali się właścicieli. <laughs> Będziemy sobie tylko patrzeć na mój przypadek. Rower lub motorower 128 zł to jest stawka za usunięcie pojazdu. To jest to, że samochód przyjeżdża, pakuje ci na lawetę i zawozi. To jest 128 zł. Dobra. I to jest, widzicie, takie niezależnie od w którym miejscu w moim mieście. Widzicie, jedna stawka, niezależności ile samochód spali, czy to jest pół kilometra, czy to jest 10 kilometrów, to jest ta stawka 128 zł. I dlaczego ja mam płacić, jak to będzie 10 metrów od parkingu? To jest zawsze ta sama kwota 128 zł. To jest sprawiedliwość? To chyba nie.
Ale idziemy dalej. To jest ciekawe, paragraf 2. Ustala się obowiązujące wysokości kosztów powstałych. To są koszty powstałe w przypadku odstąpienia od usunięcia pojazdu. Jeżeli wydanie dyspozycji w jego usunięciu spowodowało powstanie tych kosztów. Czy to jest taka kwota w moim przypadku 64 zł? To jest połowa ze 128. Kiedy niby ja mam płacić te 64 zł, bo chyba dalej ja mam płacić, nie? Pojazdu nie usunięto, a ja mam płacić 64 zł chyba. Nie napisali, kto ma płacić, no nie? Teraz sobie pomyślcie taką sytuację. Kto odstępuje od usunięcia pojazdu? W jakim przypadku się odstępuje od usunięcia pojazdu? To jest ciekawe. Ten, który odbiera ten pojazd, kierowca, może dostać taką dyspozycję usunięcia pojazdu, bo to policja wypełnia. Dopiero jak wypełni, to ten pan się pyta i w moim materiale to jest nagrane, ten pan się pyta, czy może już usunąć pojazd, bo on sobie czekał, nie wiadomo na co, chyba wiedział na co, no nie na dyspozycję, bo no na co innego. Więc sobie czekał, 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 aż wreszcie zapytał, czy może usunąć pojazd. Policjanci powiedzieli, tak, może pan usuwać pojazd. I on się zabrał za usuwanie pojazdu, a nie powinien brać się za usunięcie pojazdu. W ogóle takie pytanie nie powinno paść ze strony, bo ten pracownik powinien dostać do ręki dyspozycję usunięcia pojazdu. I nie tyle, że ją już ma schować do kieszeni, nie czytać i usuwać pojazd, ale zapoznać się z tym dokumentem. I wtedy, widzicie, taki pracownik powinien powiedzieć tak, że proszę pana policjanta, proszę pana Kazimierza i Dominika, odstępujemy od usunięcia pojazdu. Przynajmniej ja tak robię, ponieważ tak, tutaj nie ma podpisu, tutaj nie ma pieczątki takiej poprawnej, tutaj ja się tego nie mogę doczytać, więc cóż, ja tego, proszę pana, nie wykonam, a papier biorę z powrotem. Tak, więc ten pan powinien wrócić z tym papierem do urzędników, powiedzieć, że niestety nie usunął tego pojazdu, bo w papierach mu się nie zgadza i wrócił do domu. Tak to powinno by wyglądać. A ja też mam możliwość powiedzieć halo, halo, zaraz, zaraz, dajcie mi tą dyspozycję usunięcia pojazdu. I teraz mogę sobie porozmawiać i z policjantami, i z tym panem, który usuwa i powiedzieć tak, że tu, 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 tu i tu i co teraz robicie? Usuwamy czy nie usuwamy? No nie. No oni wzięli i usunęli po prostu. <laughs> Niedopełnienie obowiązków służbowych, a pani Magdalena powinna na to zwrócić uwagę. Znać akty prawne obowiązujące w urzędzie. No jak mi tutaj mówi, że ona tutaj się tym posługuje i to jest zgodne z uchwałą, no tutaj ma jasno, że pracownik nie dopełnił formalności, nie dopełnił swojego obowiązku. Widzicie?
A obowiązkiem jest jego brać dokumenty poprawne, a nie byle jakie. Widzicie, tutaj pracownik wziął byle jakie. To ma być zgodne, a nie jest zgodne. No i co powiecie teraz na ten temat, drodzy urzędnicy i szanowni słuchacze, bo pamiętajcie, że wy też możecie być arbitrami w tym moim przypadku. I sędzią, no nie, tutaj naprawdę wiele nie trzeba się znać na takich rzeczach, tylko trzeba po prostu prześledzić tok, w jakiej sytuacji to było wszystko wykonane. Nie powinien mieć w ogóle usunięcia pojazdu, to po pierwsze. Po drugie, z tego materiału, z rozmowy z policjantami, to ja nawet nie byłem poprawnie zatrzymany. He, he. Poza tym usunięcie pojazdu było z pobocza drogi, a nie z drogi. A ten pracownik widział, po co przyjeżdża. On przyjeżdża po pojazd znajdujący się na drodze, a nie na poboczu drogi. <laughs> Właśnie, widzicie, usunięcie pojazdu z pobocza drogi jest czymś innym niż usunięcie pojazdu z drogi. Więc co? Ja tylko tak pogłębnie to omówiłem wam. Jeszcze nie omówiłem wam tego swojego maila. Pisałem podobnie jak do policjantów, do dyrektora i do zastępcy, żeby się dwóch zajęło, więc widzicie, linki powinny być odtworzone w dwóch egzemplarzach. Ja tam powinienem mieć dwa wyświetlenia, że co najmniej dwa powinny być kliknięcia na ten link i zapoznania się z materiałem, więc ani dyrektor, ani zastępca się tym nie zajął. Widzicie. Kierowniczka olała, pan Andrzej też olał. Olewają, olewają, olewają. No to co, damy im jeszcze jedną szansę, ostatnią szansę, a jak nie, to tutaj już zgłaszamy niestety do prokuratury. Ciepło się robi, ja bym sobie chciał pojeździć. Pracownicy robią mi pod górkę zwyczajnie. Czyli co mamy tutaj? Niedopełnienie obowiązków, działanie we własnym interesie. To wystarczy, to jest urzędnik, nie powinien tego robić. Powinien być sensownym urzędnikiem. A ja tutaj wyraźnie napisałem w moim mailu, żeby nadali sens sytuacji. Dobrze, no to ja piszę jeszcze jednego maila, ostatniego maila do urzędników, a jak nie, to tam się prokuratura znajdzie i niestety będą siedzieli naprzeciwko mnie na sali wokandowej. Jak już tak bardzo chcą, żeby ta karma wyglądała u nich w ten sposób, no to proszę bardzo, bo pamiętajcie, że karma wcale nie musi być efektem negatywnym, nie. To może być naprawianie szkód, więc daję im szansę, żeby nie przeżywali karmy negatywnej, ale jeżeli tym razem już mi nie odpiszą, to sorki, sorki, to jest wasze życie, pamiętajcie. Wasze życie, wasza sensowność, wasz strach i wasza obawa. Jeżeli dalej w tym życiu będziecie się upierać i będziecie żyć w strachu i obawie, no to pójdziecie do więzienia, słuchajcie, zmienicie sobie pracę, zostaniecie zdegradowani, jeszcze stracicie pieniądze, a ja będę te pieniądze miał, bo to już są pozwy cywilne, już tutaj jest od 4 pracowników, to spokojnie mogę sobie Widzicie, pozwy cywilne i tak naprawdę będę miał 5 takich skuterów <laughs> za te pieniądze. To jest, jak mówię, sprawa już ich, nie moja. No ja już tutaj robię wszystko, widzicie, żeby ci ludzie nie byli karani, a jak oni dalej się będą upierać, dalej mi nie zwrócą mojego skutera. Czas leci, a ja nim nie jeżdżę, a te procesy sądowe, zanim to się wszystko, widzicie, zacznie, to minie rok, no to ja dalej nie mam skutera. To zobaczcie, jakie to są kwoty, jaka to jest strata. Nie pozwalają mi się cieszyć życiem, więc tutaj za takie coś, słuchajcie, to tutaj powinno być sroga odpowiedzialność od tych ludzi, bo dla nich to jest dosłownie napisać jeden papier, powiedzieć, że mi się w papierach nie zgadza i oddają mi skuter. I tutaj wszyscy na końcu wychodzą dobrze. A jak nie, no to cóż, no ja będę miał więcej pieniędzy, oni będą mieli stratę. Także, drodzy urzędnicy, zastanówcie się, co robicie i tym razem weźcie się do roboty i bądźcie odpowiedzialni i sensowni. Tak, bo nie po to ja używam tych słów, żebyście je olali zwyczajnie, unieważnili moje słowa, unieważniliście cały mój mail po prostu. Ja piszę o niebie, a wy o chlebie. Tak się nie robi. To jest <laughs> niesensowność w pracy. No właśnie. I kto za to odpowiada? To jest idea nieodpowiedzialności, to jest reakcja. Ten mail to zwyczajnie była reakcja, nie odpowiedź, bo odpowiedź, pamiętajcie, że ma być zgodna z pytaniem, tak? A nie tak, że widzicie, bo my jesteśmy nienauczeni, czym jest odpowiedź, a czym jest reakcja. Nam się wydaje tak, że jak ktoś napisze jakieś pytanie, to jak ten drugi cokolwiek napisze, to jest odpowiedź. To jest reakcja, nie odpowiedź. Widzicie, bo odpowiedź ma związek z odpowiedzialnością, a reakcja jest wszystkim innym, więc to pisane od urzędników nie było odpowiedzialne, ale było reakcją, to było czysto emocjonalne, no nie. Tutaj wchodzi nienawiść, strach, obawa, wstyd własny i gniew własny, no nie. Wstyd własny, bo niestety zawalili, to powinni teraz honorowo powiedzieć, zawaliliśmy, panie Rafale, no co pan będzie robił, to ja wam powiem, nic wam nie będę robił, tylko mi oddajcie ten skuter, no i do następnego razu. Czasami ten wstyd jest tak silny, że im nie pozwala, że oni wolą, widzicie, zapłacić, wolą iść do więzienia, wolą się tłumaczyć przed sądami, wolą tracić pracę, niż po prostu iść zwyczajnie na rękę, bo taką jest rolą urzędników. Po to mamy tych urzędników, żeby oni szli nam na rękę, żeby to jest dla społeczności, a nie dla systemu i nie dla własnego interesu, a robią to właśnie dla własnego interesu. Tak. Tu wszystkiego jeszcze nie omówiłem. Omawiam pobieżnie. Materiał pójdzie jeszcze raz do Urzędu Drugi Mostów i ostatnia szansa, drodzy urzędnicy, jak mówię, a potem będziemy działać tak. Także wasz ruch. I zróbcie to szybciutko, tak jak proszę. Przywieźcie mi ten skuter do domu i mamy załatwione.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu tak serca mego lód.